Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zawsze jest mi miło, jak mogę Państwa gościć, tym bardziej, że fundacja ma pewne miłe niespodzianki, miłe prezenty dla Państwa, ale najważniejszy jest ten kontakt bezpośredni, to, że mogę patrzeć na Państwa uśmiechy, to, że możemy porozmawiać, że możemy się spotkać już tak bezpośrednio. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Tradycyjnie się bardzo ucieszyłem, że mogę się pojawić, a zwłaszcza w tak miłej sytuacji jak dzisiejsza.
Posłuchajcie mej piosenki i o litość błagam was, rzewne tony, rzewne dźwięki skruszą marmur, beton, głaz.
Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście i że jesteście tacy aktywni.